W wadze Pani Ewa Brodnicka była mistrzyni Europy w wadze lekkiej oraz była mistrzyni świata Federacji W B O. Kurde. Ej, i co wam odwaliło, że wy sobie wyobrażacie, że będziecie się z mistrzem świata bić? Czemu tak się udarzyło?
No, nie wiem, co się stało. No po prostu mówię ci, my z Paulką jesteśmy trochę crazy, ale naprawdę się przyłożę. No przyłożę się do tej walki całym sercem.
No, ale ona jest mistrzem, ale ona jest, posłuchaj jeszcze raz, ona jest byłą mistrzynią Europy w wa- wadze lekkiej oraz mistrzynią świata. Ona nie jest, yy, wiesz, to, że ona się wygłupia w internecie, natomiast ona jest sportowcem takim fest.
No, no jest. No i się boję.
Ja pierdolę. Niesamowita sprawa. No ale trzymam kciuki, trzymam kciuki.
Mam nadzieję, że będzie dobrze.